Ta słynna rozmowa na pokładzie Tupolewa, jak twierdzi Jarosław Kaczyński, dotyczyła głównie stanu zdrowia ich mamy. I ostatnie słowo, które wypowiedział Lech Kaczyński do niego, bo oni się bardzo tym mamą przejmowali, to było: to prześpij się jeszcze, żebyś się nie rozsypał. Jarosław Kaczyński, który bez problemu zgadza się na wywiad w TVN24, to rzeczywiście dzisiaj to już jest nie do pomyślenia. On wtedy autentycznie mówił o swoich emocjach. Dzisiaj wygląda to zupełnie inaczej. Wtedy nie miał problemu ze szczerością przed kamerą TVN24 i z umówieniem się na tą wypowiedź.
Pamiętasz, co mówił?
No tak, opisywał cały ten dzień, jak on mniej więcej wyglądał i co zapamiętał. I pamiętał też ostatnie słowa jego brata, które dotyczyły w sumie ta rozmowa, ta słynna rozmowa na pokładzie Tupolewa, jak twierdzi Jarosław Kaczyński, dotyczyła głównie stanu zdrowia ich mamy. I ostatnie słowo, które wypowiedział Lech Kaczyński do niego, bo oni się bardzo tym mamą przejmowali, to było: to prześpij się jeszcze, żebyś się nie rozsypał. I Jarosław Kaczyński o tym wspomniał w tym dokumencie Marka Osiecimskiego Sobota, że to były właśnie ostatnie słowa Lecha Kaczyńskiego, jego brata bliźniaka, które usłyszał. No a potem dowiedział się już o tej śmierci całej polskiej delegacji i o tej katastrofie. Wciąż będę podkreślał słowo katastrofa, wciąż będę mówił o wypadku, bo nawet z tych badań, które przeprowadzili na zlecenie podkomisji kierowanej przez Antoniego Macierewicza liczni specjaliści, wynika, że to był wypadek i to była katastrofa. Nie można mówić o żadnym zamachu.